Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie wagi w horoskopie na sierpień 2022 roku. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, zawodowo-finansowo, a także energetycznie zdrowotną. Także zapraszam do wysłuchania. Wagi. Sierpień 2022 roku. Jak będzie wyglądał sierpień dla wag? Na co zwrócić uwagę? Waga. No, kochane wagi, może być naprawdę bardzo taki, nie powiedziałabym ciężki, ale obfity w różne wydarzenia ten miesiąc, tak? Bo tutaj mamy finalnie bardzo fajną kartę, dziewiątkę denarów, ja ją bardzo lubię, ona mówi o dojrzałości emocjonalnej, o tym, że uzyskujecie, rozwijacie, tak? Dojrzałość emocjonalną swoją. Jakby wspinacie się na wyższy szczebel, na wyższy level rozwoju osobistego, tak? Samorozwoju. To też jest dostatek, dobrobyt, tutaj niczego Wam nie będzie brakowało, także finalnie, kochane wagi, naprawdę bardzo jest fajna energia. Ale zanim to się wydarzy, no to niestety trzeba, tak jak zwykle, trochę przypracować. Ale oczywiście po kolei. Karta wyjściowa, czyli jak jest teraz, jak będzie za chwilę, to jest siódemka mieczy. Siódemka mieczy mówi o kłamstewkach, o niedopowiedzeniach, o niedomówieniach. Albo ktoś chciałby wobec Was użyć takich kłamstewek, albo Wy byście chciały wobec kogoś użyć. No to nie będzie korzystne, tak? Nie warto tego robić. Ale również siódemka mieczy, bo to nie są takie perfidne kłamstwa, to jest to takie kłamstewka tego typu, że nie powiem, bo się boję, nie powiem, bo nie wiem, nie powiem, bo się wstydzę, bo mnie źle zrozumie, coś takiego. Także miejcie oczy, uszy szeroko otwarte, po prostu, żeby nikt nie próbował Was oszukać w żaden sposób, tak? Również czytajcie umowy, zwracajcie uwagę na wszelkie takie kwestie dokumentów, tak? Administracyjno-sądowe, administracyjno-prawne, różnego rodzaju finansowe, tak? Zwracajcie uwagę, ale również nie posiłkujcie się kłamstewkami, bo to nie wyjdzie nikomu na dobre. To, co przeszkadza i sedno problemu. No właśnie, bo przeszkadzać może po pierwsze jakaś kobieta w królowej buław, która jest taka energiczna, temperamentna, tak? Która <laughs> działa tak szybko, nie boi się wyzwań. A sedno problemu karta wiary, tak? Czyli albo przez tą kobietę po prostu gdzieś tam czujecie się, możecie czuć się, no, że ja nie potrafię, ja nie podołam, to nie na moje nerwy, tak? I w jakiejś kwestii, bo ta kobieta po prostu może Wam przeszkadzać, a Wy możecie czuć się przez to, no, zaniepokojone, kochane wagi, zestresowane, tak? Nie dam rady, to nie na moje nerwy, za wysokie progi, taka energia, tak? Absolutnie to jest bzdura, kompletnie musicie pokonać tę energetykę, bo to Wam nie służy, to jest bzdura, nie ma żadnego odzwierciedlenia w rzeczywistości. A ta kobieta niech sobie robi i mówi, co chce. Miejcie ją po prostu W poważaniu. Natomiast może też być tak, bo karty dworskie no, można bardzo szeroko interpretować, że gdzieś tam to Wam, to, co przeszkadza królowa była, poprzeszkadzać może Wasz jakiś taki temperament, tak? Na przykład chcecie coś zrobić, ale temperament podpowiada łap 10 srok za ogon, tak? No i Wam na przykład nie wychodzi nic, tak? Załóżmy. No i przez ten właśnie ognisty temperament sedno problemu, karta wiary, tak? No nie wierzycie w siebie, no bo przecież mi nie wychodzi, no brak wiary w siebie, brak pewności siebie, absolutnie to pokonajcie, jak najszybciej. Karta Rada Siódemka Denarów. Siódemka Denarów prosi o cierpliwość, czyli pokonuje swoje blokady, pokonuje swoje ograniczenia, wychodzę poza strefę swojego komfortu, ale daję sobie czas. Uzbrajam się w cierpliwość, tak? Gdzieś tam już powoli, małymi kroczkami dojdziecie do tego swojego celu, do tego swojego sukcesu, tak? Siódemka denarów, uzbroić się w cierpliwość, taki jest cel, tak? Ale również zmierzacie i będziecie zmierzać, kochane wagi, w dobrym kierunku w tym sierpniu. Naprawdę. No to, co nieuniknione i wynik, rycerz mieczy i karta Rydwana. Naprawdę będzie taki waleczny miesiąc, ale dobrze. No nieuniknionym jest to, że będziecie musiały w pewnym sensie walczyć o swoje zdanie, bronić swojego zdania, wykazywać się asertywnością, tak? Nie dać sobie w kaszę dmuchać, musicie nauczyć się mówić nie. Musicie nauczyć się mówić nie i być asertywne i bronić własnego zdania, aby karta Rydwana po prostu popędzić niesamowicie, tak? Czyli to wszystko, czego gdzieś tam Wam brakowało tutaj w tej energii, tak? Królowa buław, karta wiary, gdzieś tutaj rycerz mieczy, siódemka darów, no w karcie Rydwana finalnie pokonujecie wszystko, jesteście naprawdę jak, no, młody Bóg, tak? Wiatr w żaglach, wiatr we włosach, spełnione marzenia, zrealizowane plany, wszystko pędzicie jak oszalałe do przodu. I to w końcu czujecie, że to w końcu Wasz cel jest osiągnięty, że idziecie, biegniecie, tak? Przecie w dobrym kierunku. Dołożyłam sobie jeszcze kilka kart, żeby to dointerpretować. Nie mam tak. Dwójka buław, stan ostateczny, dziewiątka denarów. Naprawdę są fantastyczne, fantastyczne karty. W karcie Rydwana, tak, w tej energii pędzić do przodu, dwójka buław, stan dostateczny, ale prośba od kart. Pozwólcie sobie jeszcze na chwilę wytchnienia, żeby katarzis, tak, uwalniam się, wyzwalam, żeby wyzwolić się ze wszystkich kajdan, ze wszystkiego, co Wam nie służy, co Was blokuje, co Was ściąga w dół, żeby w końcu się z tego raz na zawsze wyzwolić. Raz na zawsze. I wówczas, kochane wagi, dziewiątka denarów, dojrzałość emocjonalna, dostatek, dobrobyt, szczęście, korzyści materialne bardzo duże, radość, niczego Wam tu nie brakuje. Wszystko będziecie miały, czego Wam potrzeba. Także, kochane wagi, no może być niezbyt łatwy miesiąc, ale naprawdę przełomowy. Osiągacie to, czego pragniecie, czego pragnęłyście zawsze, ale może nawet nie umiałyście tego nazwać, ale osiągacie to. I w dziewiątce denarów jest wielkie szczęście. Trzymam za Was bardzo, bardzo, bardzo mocno kciuki, kochane wagi. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Powodzenia życzę i wspaniałego miesiąca. Do usłyszenia, do zobaczenia.